Poznajcie Liko, introwertyczną rewolucjonistkę, która wraz ze swoim Sprigatito wywróciła cały świat Pokémon do góry nogami. Ta bohaterka dała prawdziwy powiew nowej świeżości w anime Pokémon i o tym, jak to zrobiła, będzie w tym odcinku. Liko wywraca sposób opowiadania historii. Co by było, gdyby nagle twój ulubiony bohater zniknął bez powrotu? Nareszcie żegnamy formułę jeden bohater ratuje cały świat. Teraz mamy dwie gwiazdy, Liko i Roya, a ich chemia jest po prostu wyśmienita. Zniknęły nudne wyprawy po odznaki. To prawda, w jednym arku dzieciaki zdobywają odznaki, ale prawdziwa historia jest znacznie bardziej skomplikowana. Zamiast samotnego wędrowca z dwójką pomocników mamy prawdziwą ekipę. Rising Volt Tackles to jak rodzina superbohaterów. Razem się śmieją, kłócą i wspierają. A najlepsze jest to, że dzieciaki uczą się od dorosłych, ale dorośli również od dzieci. Liko i jej przyjaciele skaczą między regionami jak piłeczka, od Paldei do Kanto i z powrotem. Dzięki temu świat Pokémon żyje. Prawdziwa osoba zamiast superbohatera. A co gdybym ci powiedział, że Liko boi się i wstydzi tak samo jak każdy z nas? Liko jest introwertyczką i boi się zawierać nowe znajomości, a kiedy przegrywa, to płacze. Nie udaje twardzielki, dzięki temu jest bardziej ludzka. Ma swoje hobby, uwielbia rysować, a dzięki temu możemy się w niej przyglądać jak w lustrze. Nowy sposób trenowania Pokémon. Wyobraź sobie trenera, który pyta swojego Pokémona o zdanie, zanim wyda mu rozkaz. Liko nie krzyczy Sprigatito atak, zamiast tego stara się zrozumieć, czego jej Pokémon naprawdę potrzebuje. Gdy Hatenna się czegoś boi, Liko nie zmusza jej do działania, tylko mocno ją przytula i daje jej swoje ciepło. Liko ma supermoc, rozumie uczucie Pokémonów, nawet gdy inni tego nie potrafią. Dzięki temu ze swoją drużyną tworzy prawdziwą rodzinę. Bardziej ekscytująca przygoda niż kiedykolwiek, co gdyby zamiast prostej drogi do finału czekał cię prawdziwy labirynt. Naszyjnik Liko dziwnie świeci i skrywa w sobie coś tajemniczego i o tym jest całe anime. Zespół R to pikuś przy pionierach, którzy polują na Liko. Każdy z nich jest potężny i tajemniczy na swój sposób. Shiny Rayquaza, legendarna Lakuza Terapagos to jak szukanie skarbu i rozwiązywanie zagadek w jednym. Strefa Zero kryje więcej sekretów niż wszystkie sale Pokémon razem wzięte, pulsuje dziwną energią, którą chce się poznać. Każdy odcinek to nowa wskazówka w tej wielkiej układance, a nie tylko kolejna walka, a końcowy obrazek zapowiada się naprawdę przepięknie. Dziewczynka, która zmienia zasady gry, co by było, gdyby najważniejszą osobą w świecie Pokémon została dziewczynka? Po raz pierwszy nie oglądamy dziewczynki, która tylko pomaga chłopcu. To Liko jest prawdziwą gwiazdą, świeci własnym blaskiem, prowadząc historię w nieznane rejony. Liko jest jednocześnie odważna jak lew i delikatna jak motyl. Pięknie pokazuje, że te przeciwności mogą się łączyć. Twórcy stworzyli świetny duet, ludzie bardziej ekstrawertyczni mogą polubić Roya, a ci mniej Liko. I w ten sposób świat Pokémon stał się miejscem, gdzie każdy może być bohaterem swojej własnej przygody.